Witam, mam na imię Aron i podzielę się z Państwem kolejną moją medytacją, w której odbyła się rozmowa z istotą pozaziemską zwaną DAGONEM, którzy zamieszkują nasze dna oceanów i mórz. Jest to jedna z najbardziej pokojowych ras na Ziemi, najbardziej uduchowiona rasa na Ziemi. Oni żyją w piątym wymiarze. Różni się on od wymiaru czwartego, w którym żyją Nubirianie, z którymi rozmawiałem i których rozmowy zamieściłem już na YouTubie. Myślę, że sami znajdziecie Państwo różnice, które są bardzo, bardzo oczywiste. Dagonowie wszystko kreują swoimi myślami w takim stopniu, że gdy na przykład chcesz usiąść w pomieszczeniu, a nie widać żadnych krzeseł, to zaczynasz siadać i nagle pojawia się coś w kształcie taboretu, idealnie dopasowanego do ciebie i na nim lądujesz. Wygląda to tak, jakby ukształtować wodę przezroczystą w formie krzesła i teraz w zależności o czym pomyślisz, ta forma przybiera kształt i kolory. Gdy wstajesz, to znika. Nieprawdopodobna rzecz, ponieważ tym sposobem wyeliminowali pogoń za zabawkami. My kupujemy zawsze coś lepszego niż ma sąsiad, aby się pokazać. U nich to wyobraźnia tworzy to, na czym śpisz, odpoczywasz, siedzisz, to co widzisz na ścianach, w pokoju i tak dalej. Nie ma w tym grama zazdrości, próżności, pychy, bo tworzysz to, co sprawia ci przyjemność i to w danej chwili. A co najpiękniejsze, drobne przedmioty tworzą się automatycznie, czyli wykonujesz ruch do położenia i mózg od razu tworzy coś na kształt łóżka. Jest to jak odruch bezwarunkowy, ale potem bawią się w zmianę tego, na czym leżą. Jak to dokładnie się odbywa i skąd biorą materię, o tym dowiemy się w rozmowie z nimi. W tej części zajmuję się tylko opisem tego, co widziałem, aby wprowadzić Was w piąty wymiar, który ciężko pojąć naszym rozumem. Porozumiewają się telepatycznie, a to pozwala widzieć im Wasze myśli, ale o tym później. Ich ciało zmienia się w zależności od tego, gdzie się znajdują. Jakby dopasowywało się do materii, która ich otacza. W wodzie ich ciało przybiera konsystencję meduzy. Jest dokładnie takie półprzezroczyste z odcieniem bieli. Ręce i nogi zamieniają się jakby w witki, a głowa stanowi część ciała, która najbardziej się rzuca w oczy, jakby ośmiorniczka ciągnąca za sobą humanoidalne ciało, zamienione jakby w długie witki. Tułów jest grubszy od rąk i nóg, ale wszystko tworzy jakby jedną całość. Ciężko to opisać, jakby ręce i nogi wyrównywały swoją długość. Wszystko po to, aby czerpać energię z wody i poruszać się błyskawicznie w wodzie. Gdy jednak wychodzą z wody, ich ciało przybiera jasno-szary kolor. Mogą chodzić po wodzie, jak i po ziemi. Wówczas wyglądają jak istoty szare, wysokie, ale ich głowa i oczy są inne. Zwłaszcza wąskie usta, które są tylko odnośnikiem ich emocji. Oczy za to są duże i szerokie oraz skośne pod kątem. Za to kolor oczu zmienia się w zależności od ilości energii, od tego co i kogo widzą.
Reszta ciała jest bardzo szczupła. Przypominają istoty, które były nam pokazane w filmie Głębia z 1989 roku. Mają podobną twarz i głowę, ale istoty z tego filmu miały inny kształt tułowia. To, że ludzie otrzymują tak szczegółowy wygląd istot obcych widzianych w filmach, jest też zasługą obcych. Ale o tym powiedzą nam sami, jak to robią w następnej części. Gdy płyną i chcą nabierać energii, zaczynają obracać się wokół własnej osi, nabierając przy tym olbrzymiej prędkości. Płyną jak torpeda w wodzie, pobierając w ten sposób z niej energię. Potem oddają ją w swoim mieście. Gdy jest naładowany energią, jego ciało zaczyna się mienić i świecić, jakby ktoś ubrał go w zorzę polarną. Tak samo wygląda ich miasto na dnie oceanów. Gdy zobaczyłem je po raz pierwszy, nie mogłem wyjść z podziwu. Tak jak ludzie, którzy oglądają zorzę polarną godzinami, tak samo to można oglądać i podziwiać godzinami. Gdy zabrano mnie tam, w olbrzymich ciemnościach, schodząc na samo dno, nic nie było widać. Nagle w tej ciemności rozświetliło się dno, jakby ktoś zalał je zorzą polarną. Normalnie nie widać nic. Dopiero gdy jeden z nich postanowił wejść do środka, ujrzałem całe miasto. Wygląda ono, jakby ktoś połączył kopuły większe i mniejsze ze sobą. Te kopuły są półokrągłe, tworzą jedną wielką całość i gdy zaczynają świecić różnymi kolorami, przeważnie fioletem, niebieskim, pomarańczem, i te światła wędrują po tych kopułach, wówczas dotarło do mnie, że człowiek nie jest w stanie stworzyć czegoś tak pięknego swoją wyobraźnią. Woda odbija te światła, tworząc dodatkowy efekt. Kopuły wyglądają, jakby były z krochmalu przezroczystego. Nie widać, co jest w środku, ale widać warstwę przezroczystą, po której wędruje energia. Gdy nasyciłem wzrok tym niewiarygodnie pięknym zjawiskiem, przeszedłem przez jakąś membranę, która nie pokazywała, co jest za nią, ale po przejściu przez nią, gdy się obróciłem, widać było za nią ciemność oceanu. Natychmiast stanęliśmy na czymś, co zaczęło nas unosić i lecieliśmy wzdłuż korytarza, który był półokrągłym tunelem. Patrzyłem na przezroczyste ściany, za którymi było widać tylko ciemność i pomyślałem sobie, że szkoda, że na zewnątrz mamy taki cudowny widok, a w środku jest tak nijako. I przyszła mi na myśl rafa koralowa, wspomnienie z wakacji. I nagle w tunelu wszystkie ściany zamieniły się, jakbyśmy byli w akwarium, gdzie na zewnątrz była przepiękna rafa z rybkami. Ubarwiona kolorami, roślinami, jakby ktoś spotęgował moje wspomnienie i umieścił je na zewnątrz, tak że mogliśmy je podziwiać. Wtedy, gdy patrzyłem na to z zachwytem, odwrócił się do mnie Dagon i lekko uśmiechnął i pokiwał głową. Wtedy nie wiedziałem, co to znaczy, ale potem wyjaśniono mi wszystko. Gdy tunel się skończył, znów przelecieliśmy przez membranę i zobaczyłem jakby dwa olbrzymie plastry miodu po jednej i drugiej stronie. Zaczęliśmy lecieć wzdłuż do góry i zobaczyłem, że ten plaster podzielony jest na takie sektory, w których znajdują się czarne membrany. Gdy dolecieliśmy do połowy plastra, wówczas zatrzymałem się przed taką membraną i przeszedłem do środka.
Było to puste pomieszczenie o ścianach półprzezroczystych, tak jakby kilkanaście centymetrów ściany było w konsystencji krochmalu i za nią nic nie było widać. Zrozumiałem, że znalazłem się w pomieszczeniu, gdzie mieszka mój nowy przyjaciel. Usłyszałem w głowie, abym usiadł i wtedy zaśmiałem się, powiedziałem na czym. Wtedy pokazał mi to, co opisałem na początku, jak tworzą myślą przedmioty. Pojawiło się przezroczyste łóżko i dwa krzesła. Wtedy pomyślałem o ścianach, że takie nijakie i znów na myśl przyszło mi wspomnienie rafy koralowej i nagle cały pokój zmienił się w ruchomą rafę, jakbyśmy znów siedzieli w wielkim akwarium. Ale tym razem miało się wrażenie, że pokój urósł, że jesteśmy i widzimy coś olbrzymiego. Jeżeli ktoś nurkował w Morzu Czerwonym, to wie, że jego przejrzystość pozwala zobaczyć olbrzymie przestrzenie. I to dokładnie miało miejsce na ścianach. Znów uśmiech pojawił się na twarzy mojego przyjaciela, a gdy i krzesła przypominały akwarium z rybkami, wiedziałem, że panowanie nad myślami i tworzenie za pomocą nich materii nie jest takie proste, że umysł musi błyskawicznie sortować myśli i rozdzielać je na przestrzeń dookoła i w przedmioty, które potrzebujemy w danej chwili. I każda nasza myśl może zostać wyświetlona na zewnątrz. Każda tak zwana głupota, każde złe wspomnienie, krzywda i tak dalej. Dlatego rasy wyższe widzą nas w całości, ponieważ dokładnie kontrolują materię i myśli. I każde nasze chcieństwo, oszustwo, brak zrozumienia, brak poszanowania dla nich zostanie pokazane im w ich własnym domu. Może dlatego nawiązują kontakt tylko z tymi ludźmi, którzy nie są chciwi, pazerni, obrażeni na cały świat za to, że się z nimi nie kontaktują, tylko z tymi, którzy wiarę, szacunek i miłość do wszystkich ras mają już w sercu. To, co myślisz w danej chwili, on potrafi sczytać natychmiast. Jeżeli to wyświetli na ściany, zostajesz sam ze sobą i ze swoją naturą w obliczu tak pięknej istoty, jakimi oni są. Wówczas zaczynasz rozumieć wymiary i że ewolucja na wyższy poziom zawsze odbywa się w ten sam sposób. Tworząc zło, będziesz się wstydził i tłumaczył. Tworząc dobro i mając je w sercu, będziesz tworzył coś pięknego, co zostanie zauważone przez wszechświat i pokazane ci, abyś je w sobie pielęgnował. Istoty dobre nie muszą mieć podwójnych myśli, nie potrafią oszukiwać, więc nie zakładają masek tak jak ludzie. Jego energia pokazuje innym, co się z nimi dzieje i co tworzy, więc szczerość i prawda pozwala być im naprawdę wolnymi. Pokazanie myśli na zewnątrz pokazuje całą twoją istotę. To, czym naprawdę masz dobro w sercu i rozumie, czy jednak to tylko maska, aby zakryć w środku zgniliznę, sieństwo i pazerność. Jak pojąć piąty wymiar naszym rozumem, gdzie prawa fizyki, chemii są zupełnie inne i dostosowane do myśli? Jak zrozumieć to, że każda istota widzi nas na wskroś i to całą prawdę o nas i że może nam pokazać, kim jesteśmy od środka?
Odpowiedź jest prosta. Dobry, uczciwy człowiek nie musi nic udawać, nie musi zakładać żadnej maski. Jest naprawdę wolny. Nie posługuje się kłamstwem, oszustwem, fałszem, kombinatorstwem i dlatego nie jest skrępowany. Nie wyznacza sobie granic, po prostu dostosowuje to, co widzi do swoich potrzeb, a robi dokładnie to, co sprawia mu przyjemność. Pamiętam słowa Dagona, który na pytanie, czemu nam się nie pokażą, odpowiedział tak. Przecież wy nie potraficie kochać siebie. To jak chcecie pokochać nas? Teraz dokładnie rozumiem, co chciał mi przekazać. Ilu z nas znienawidziłoby ich tylko za to, że pokazaliby światu, kim naprawdę jesteśmy i co naprawdę myślimy. Że pokazaliby prawdę o każdym z nas. Czy na pewno jesteśmy na to gotowi? Myślę, że nie. Ale właśnie po to są zmiany i po to się z nami kontaktują, abyśmy byli przygotowani, że żadne oszustwo, kłamstwo w kontakcie z nimi nie przejdzie. Wszystko zostanie zauważone i pokazane. Dlatego tak proszę o to, aby każdy z nas zmienił swoje życie na lepsze i zrzucił maskę, aby być naprawdę wolnym człowiekiem i móc potem spotkać się z tak cudownymi istotami. To pokrótce opis ich świata. Teraz wiem, że rozmowa z nimi nie jest taka sama jak z Nubirianami. Dagoni pokazują obrazy w głowie, które muszę opisać. Rzadko odpowiadają, tak jakby chcieli nam pokazać to, co się działo i zostawić nam interpretację na poziomie naszego umysłu. Wolą pokazywać wszystko, niż opowiadać o tym. Ale zacznę od tego, co zafascynowało mnie najbardziej. Zadałem pytanie. My do rozrywki potrzebujemy swoich zabawek, aut, basenów, rowerów, kin, teatrów, sportu itd. A jak wy się bawicie, skoro wszystko możecie sobie stworzyć? Zapytałem. My możemy łączyć swoją świadomość ze świadomością różnych istot na Ziemi, ze zwierzętami, ludźmi, z naszymi pozaziemskimi braćmi. Pokażę Ci, jak to działa i jak się dzięki temu bawimy. Zostałem zabrany nad ocean i widzę, jak Dagon podpływa do wieloryba. Dotyka go. Chwilę trwa to niesamowite połączenie, a za chwilę widzę, jak cały wpłynął do środka wieloryba, jakby go wieloryb wchłonął. Gdy pisałem, że ich ciało dostosowuje się do materii, w której przebywają, nie wiedziałem, że może dostosować się do każdej materii, którą spotykają w wodzie. Ale najpiękniejsze dopiero miało się zacząć. Po chwili wieloryb zaczął wyskakiwać na zewnątrz wody, kręcił się dookoła osi, przyspieszać, zwalniać, pluskać ogonem. Wyprawiał niesamowite rzeczy i widać było, że to połączenie daje niesamowite szczęście jednemu i drugiemu. Wywracał się do góry płetwami, skakał nad wodę. Pełna zabawa, jaką czasami udawało się nakręcić operatorom filmów przyrodniczych. Ale to, co było w filmach w porównaniu z tym, co wyrabiali, to tylko namiastka ich umiejętności. Najpiękniejsze w tym wszystkim było to, że gdy się zanurzali w wodzie, to moje ciało natychmiast również to robiło. Tak, abym dokładnie obserwował to, co oni wyprawiają. Jakby ktoś sterował moim ciałem w medytacji. Gdy skończyli się bawić, Dagon znów pojawił się tak, jakby wychodził z ciała wieloryba i podziękował mu za tą zabawę. I podpłynął do mnie i usłyszałem.
Nasza zabawa jest adekwatna do naszych możliwości. Każda rasa ma taką zabawę, jaką stanowi jej rozwój. Ważne, aby zabawa nigdy nikogo nie krzywdziła i sprawiała radość wszystkim, którzy w niej uczestniczą. Zwierzęta to istoty, w której są inne istoty z wyższych wymiarów. One są w niektórych z nich i jeżeli umiesz się z nimi porozumieć, wówczas stanowisz jedność i korzystasz z tego, co daje to połączenie. Sprawia radość wszystkim i daje mnóstwo pozytywnej energii. Czy wy ludzi też tak wchodzicie? Zapytałem. Nie. Ludziom przesyłamy tylko naszą świadomość. Znów zobaczyłem obraz leżącego Dagona, jakby w medytacji, i połączenie, które daje mu dokładny kontakt ze świadomością ludzką. Nagle zacząłem widzieć tak, jak oni widzą. Widziałem Dagona i smugę światła od niego do góry, która uderzała w siatkę, która jest dookoła ziemi, przechodziła po niej i trafiała dokładnie w głowę człowieka. Co to oznacza? Zapytałem. Widzisz połączenie tak, jak my je widzimy. Teraz człowiek został poproszony, aby przez chwilę wykonać to, o co prosi mój brat. Jest jakby nieświadomy tego, co się dzieje. Jego rozum jest odcięty, ale dusza i serce wiedzą, co się dzieje. Zawsze odbywa się to za zgodą istoty. Nigdy nie podłączymy się bez pozwolenia od was czy innych istot. Zadanie, jakie ma wykonać, zawsze służy waszemu rozwojowi. Gdy widzimy, że gdzieś na Ziemi energia zagrożenia jest bardzo duża, wówczas analizujemy, kto ma wpływ na to zagrożenie, kto może nam pomóc i wtedy następuje podłączenie i prośba, aby wyeliminować zagrożenie. Jeżeli istota jest tak świadoma jak ty i inni ludzie, że rozum, serce to jedność, wówczas możemy się kontaktować bezpośrednio. I wtedy jesteś w pełni świadomy tego, co robisz. Wiele jest osób na świecie, z którymi się kontaktujemy w pełni świadomie, ale wiele z tych osób jest niezrozumiana przez resztę ludzi. Teraz jest czas, kiedy oni będą się łączyć, by wreszcie móc opowiedzieć o wszystkim. To będzie nagroda dla nich za to, co wycierpieli, a nauczka dla tych, co im dokuczali. Mogę jeszcze popatrzeć waszymi oczami na nasz świat? Tak, ale nie wszystko zrozumiesz i nie wszystko ci się spodoba, odpowiedział Dagon. Nagle przeniosłem się do Brukseli, miasta, nad którym jest olbrzymia czerwona plama. Zrozumiałem, że to energia zagrożenia. Budynki widziałem, jakby miały przezroczyste ściany. Meble stanowiły jakby kontury, obrysy i w środku były puste. Ale ludzie i to, co przy nich było, widać było od razu. Człowiek stanowił jakby połączenie energii z ciałem, ale zaraz za nim były byty poprzyczepiane jak pijawki. Ilość istot w domu była zwiększona. Ilość istot na ulicy była podwojona. Niesamowite, ile tego jest przy nas, jak się nami karmią, jak zmuszają do pewnych zachowań. Ale też zobaczyłem piękne, kolorowe istoty ludzkie, które stanowią połączenie z siatką dookoła Ziemi, jakby zasilały je promieniami niebieskimi, fioletowymi, jasnozłotymi, pomarańczowymi, jakby z ich aury była smuga światła do góry.
Tych ludzi było dość sporo i przechodzili obok tych z czarną energią dookoła siebie i podczepionymi różnymi bytami. Wreszcie mogłem zobaczyć, jak wygląda połączenie bytów demonicznych, jak czarna i mętna jest to energia, jak zaraża innych koło siebie, jak zostawia ślady na ludziach, którzy byli w pobliżu. Widziałem też ludzi z podłączeniami, którzy się izolowali, jakby siedzieli w klatkach energetycznych założonych przez te byty, które były podłączone do tych klatek i do człowieka. Wy widzicie to wszystko i nic z tym nie robicie? Zapytałem. Widzimy, ale pamiętaj, że każda rasa ma wyznaczony swój rozwój. Każda rasa wyższa wie, jak i kiedy może pomóc. Teraz mamy czas, gdy ludzie czują to, co przy nich stoi i walczą z tym. Naszym zadaniem jest panowanie nad morzami i oceanami. Nad tym, aby tsunami, sztormy były wtedy, kiedy powinny być. Panujemy nad wodą i nad istotami, które mogą zażegnać niektóre niebezpieczeństwo. Ale wszystko jest dokładnie zaplanowane. Wszystko ma swój czas i miejsce. Nic nie robimy bez zgody naszej rady i waszych istot. Wasz strach i niezrozumienie powoduje, że te zmiany idą wolniej niż zakładano i dlatego zaangażowano w to tyle istot. Jak zaczęliście życie na Ziemi? Zapytałem. Kiedy planeta jest gotowa, aby przyjąć istoty z kolejnych wymiarów, wówczas my widzimy taką planetę. Widzimy energię, którą ma i po podjęciu decyzji przez Radę, część naszych braci leci na tą planetę, aby ją zasiedlić. Przylecieliśmy tutaj kilkaset tysięcy lat temu. Wasz czas jest inny, inaczej mierzony niż nasz. Dlatego byliśmy tu przed potopem i musieliśmy go zorganizować, kiedy ludzie byli tacy ślepi jak wy dzisiaj. Dlatego teraz jest inaczej niż wtedy. Teraz jest dana szansa ludziom i istotom na Ziemi. Stąd tyle ludzi otrzymuje przekazy, przepowiednie, aby was uprzedzić i poprosić o działanie. My wykonujemy polecenia od źródła. Każda rasa wie, że istnieje wszechbyt, prawda, początek, który stanowi o naszych losach i jego prośba zawsze służy rozwojowi rasy. Gdy przybyliśmy na tą planetę, była nieskażona, ale była już zamieszkana przez inne rasy. Nasi starsi bracia zeszli pod wodę i siłą myśli i materii, którą przywieźli ze sobą, zaczęli tworzyć nasze miasta. Nagle zobaczyłem, jak 12 dagonów, bardzo wysokich, trzyma się za ręce w kręgu i mając coś w rękach zaczyna jakby medytować, a wówczas to, co mieli w rękach, łączy się z ziemską materią i zaczynają powstawać dookoła ich miasta. Zmienia się teren, jakby ktoś rozpuszczał skałę. Wszystko to tworzy się jakby dookoła nich, a oni sami są w środku zawieszeni w wodzie we wspólnej medytacji. Kim oni są i co robią? Zapytałem. Widzisz początki tworzenia naszej cywilizacji tu na Ziemi. Przylecieliśmy tu statkiem z naszą materią, ale my do tworzenia potrzebujemy tylko odrobinę materii. Potem ona łączy się z tym, co tu jest na Ziemi i dostosowuje się do tego, o czym myślimy.
Gdy nasza materia się im kończy, pobierają znów ją ze statku i tworzą dalej. To proces, który rozpoczęty potrzebuje tylko łączników, które spowodują dostosowanie jej do wyższych wymiarów. Źródło zaprojektowało wszechświaty i materię podobnie. Wasze DNA jest podobne do DNA innych istot. Wasza materia jest podobna do innej materii i wystarczy tylko dodać tego, czego jeszcze nie znacie, aby stworzyć zupełnie inny świat, który odpowiada innemu wymiarowi. Tak jak wy będziecie tworzyć swoimi drukarkami nowe przedmioty, dostarczając im odrobinę materii, tak my tworzymy to, z tym, że nasi bracia to takie drukarki. Śmiech towarzyszył tej rozmowie non-stop, bo Dagon wiedział moje zdumienie. Zresztą przy każdym takim zjawisku emocje biorą górę nad rozumem i widząc coś tak pięknego, nie da się przejść nad tym obojętnie bez emocji. A czytając w moich myślach wiedział, że od razu skojarzyło mi się to z drukarkami 3D. A czym przylecieliście na tą planetę? Zapytałem. Wiem, że chcesz zobaczyć nasz statek. Zapraszam. Przenieśliśmy się nad olbrzymią kopułę. Gdy weszliśmy do środka, zobaczyłem olbrzymi statek. Przypominał konsystencją i kształtem meduzę. Jego ściany były przezroczyste, ale nie widać było dokładnie, co jest w środku. Obok były też mniejsze statki w kształcie płaszczek i meduz. Czy one, jak lecą, też są takie przezroczyste? Zapytałem. Nie, ale wy widzicie jakby obrys statku przezroczystego. Wiele razy widzieliście je nad wami. Czasami, aby nawiązać połączenie z wyznaczonymi ludźmi, musimy się przemieścić nad wasze miasta. Wówczas widzicie nas, a raczej obrys czegoś przezroczystego, ukształtowanego. Niestety musicie pamiętać, że na Ziemi są rasy, które uniemożliwiają taki kontakt. Dlatego czasami nie wystarczy połączenie z naszych miast, lecz musimy przedostać się przez siatkę, jaką zakładają na was ci, co wami manipulują, aby kontrolować wasze umysły. Teraz te siatki są wzmacniane miejscami, zwłaszcza nad miastami, gdzie przebywają wasi politycy, aby ich kontrolować. Dlatego musimy przedostać się przez tą zaporę i pomóc wam zmienić zagrożenia. Wiele tych kryształów zostało zniwelowanych, ale oni mieli plan awaryjny i wiedzieli, że kiedyś dojdzie do tej sytuacji, która jest teraz na Ziemi, więc odpowiednio się do niej zabezpieczyli. My nie musimy walczyć i tworzyć broni czy systemów obronnych, dlatego musimy tylko pokonać to, co zostało przed nami postawione, tak aby nie zrobić wam krzywdy ani sobie. Nasze statki pilotowane są w pełni przez nasze umysły, tak samo jak nasza obrona czy próba zestrzelenia nas. Każdy pocisk, każda broń niższego wymiaru może zostać przez nas przejęta i zniszczona, ale wszystko to musi się odbyć tak, aby to, co zobaczycie, nie zostało skierowane przeciwko nam i nie posłużyło do kolejnej manipulacji wami. Kolejne pytanie dotyczy roku 2015 i dotyczy Brukseli i Unii. Ponieważ tą rozmowę opublikowałem na blogu w 2014 roku w grudniu, zaraz po tym, jak pokazano mi przepowiednie o Europie na 2015 rok. Dlatego zapytałem o tą rzecz Dagona. Oto pytanie. Zapytam cię o inną rzecz. Wczoraj pokazano mi przepowiednię o Europie. Dzisiaj pokazałeś mi Brukselę. Czy chcesz nam coś powiedzieć?
Pokazałem Ci miejsce największego zagrożenia, abyś miał porównanie energii, w jakiej muszą się poruszać ludzie, jak muszą ją filtrować przez siebie, jak muszą z nią walczyć. Wszystkie istoty, które są teraz zaangażowane w pomoc, nie chcą żadnej wojny. To zadanie, które będziemy realizować, ale jak wiesz, nie możemy za was podejmować decyzji. To wasza walka o przetrwanie i zmiany. My możemy pomagać tylko tyle, na ile pozwala nam na to porządek i ład we wszechświecie. Siatki zakładane na miasta w celu kontroli umysłów są mocniejsze niż kiedykolwiek, ale stanowią tylko punkty na mapach lądu. Wiele przestrzeni jest wolna od kontroli, dlatego tak wiele ludzi budzi się teraz. Ważne, aby pomóc ludziom w tych kluczowych miastach, aby tam mogli się uwolnić i wówczas połączycie siły i to przesądzi o waszym zwycięstwie. Ciąg dalszy w części drugiej.